Dzień dobry, tu Michał Undra z Akademii Zdrowia T V. Zachorowanie na nowotwór jest bardzo zależne od naszego stylu życia i środowiska, dlatego też mamy ogromny wpływ na rozwój tej jednej z najgorszych i najczęstszych chorób. W tym filmie podam najważniejsze zasady, które pozwolą nam zapobiec rozwojowi nowotworów oraz podam, jakie są najważniejsze kancerogeny, czyli czynniki, które właśnie przyczyniają się do rozwoju nowotworów. Zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze przejdziemy do czynników środowiskowych, diety i stylu życia, należy zaznaczyć, że geny są bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na rozwój nowotworów. Bardzo znane są geny związane z rozwojem nowotworów piersi, czyli B R C A jeden i B R C A dwa oraz na przykład gen T P pięćdziesiąt trzy, który właśnie ma bardzo duży wpływ na rozwój nowotworów. Ogólnie jeżeli mamy w najbliższej naszej rodzinie pewne rodzaje nowotworów, to zwiększa się ryzyko rozwoju tych nowotworów także u nas, jednak aktywacja tych genów jest zależna od środowiska i dotyczy to wszelkich chorób, bo jest to związane zarówno z cukrzycą typu pierwszego, jak i drugiego, czy na przykład z chorobami autoimmunologicznymi. To środowisko i styl życia są zawsze najważniejsze i to one aktywują nasze geny. Dobrze, to teraz przejdźmy do tego, jakie czynniki mogą być niepokojące i które powinniśmy zbadać, jeżeli chodzi o właśnie ryzyko nowotworów. Pierwszą rzeczą są zaburzenia trawienia i tutaj zarówno duże zaparcia, duże biegunki, wzdęcia, czy ogólnie problemy z trawieniem, które utrzymują się dłuższy czas i nie są za bardzo związane z naszym odżywianiem, stylem życia czy stresem, są czymś, co rzeczywiście może być niepokojące. Tutaj oczywiście najczęstszym typem nowotworów będą nowotwory związane z układem pokarmowym. Kolejna kwestia to rany czy zmiany skórne, które się nie goją. Możemy nawet nie mieć świadomości, że zacięliśmy się w jakimś miejscu, czy mamy jakieś zadrapanie i ta rana utrzymuje się tygodniami. W ogóle nie chce się zaleczyć, cały czas krwawi, czy cały czas pojawiają się nowe strupy. Jest to bardzo niepokojący znak, z którym powinniśmy udać się do specjalisty. Bardzo powiązany z tym jest także krwawienie lub ewentualnie jakieś wydzieliny i to może być związane zarówno z układem pokarmowym, czy z jakąś raną, czy z, po prostu z naszym ciałem. Na przykład z podpaznokcia, czy z jakiejś rany cały czas wydziela się krew, czy cały czas wydziela się ropa. Też jest to bardzo niepokojące i powinniśmy udać się z tym do specjalisty. Wszelkiego rodzaju zmiany podskórne, na przykład jakieś zgrubienie, jakaś pojawiająca się zmiana podskórna, którą wyczuwamy palcami, najczęściej dotycząca piersi, ale być może też innych części ciała, też są to zmiany, które powinniśmy jak najszybciej wykryć i także zgłosić się do specjalisty, czy jest to niepokojące, czy nie. Jeżeli nasze pieprzyki czy inne zmiany skórne nagle zmieniły się pod względem wyglądu, koloru, rozmiaru, czy być może zaczęły nas boleć, są to też czynniki, które mogą być związane przede wszystkim z nowotworami skóry i też należy poddać się inspekcji. Pod względem naszego gardła, jeżeli mamy problemy z połykaniem, z jedzeniem, z piciem, Dodatkowo mamy też chrypkę, która nie ustępuje i utrzymuje się dłuższy czas, lub też kaszlemy cały czas, już nie mówiąc o kaszleniu krwią. Są to naprawdę niepokojące objawy, także do zbadania przez specjalistę. Jakie czynniki wpływają na rozwój nowotworów? Zdecydowanie jednym z najważniejszych, jak zawsze, jest otyłość. Nadmierna masa ciała wpływa przede wszystkim na nadmierną produkcję stanów zapalnych. Stany zapalne przyczyniają się do wszystkich chorób chronicznych, w tym do nowotworów. Dlatego też jeżeli mamy nadmierną masę ciała i poziom naszej tkanki tłuszczowej jest zbyt wysoki, to powinniśmy zadbać o to, żeby wrócić do normalnej masy ciała. Tutaj bardzo ważny jest także obwód naszego brzucha czy też talii, ponieważ to właśnie nadmierny obwód brzucha jest najbardziej skorelowany z ryzykiem chorób chronicznych, ponieważ tak zwana wisceralna tkanka tłuszczowa, ta, która dotyczy naszych narządów i jest schowana głęboko pod skórą, jest dla nas najgroźniejsza, dlatego też powinniśmy dbać o to, żeby otrzymywać odpowiedni obwód pasa. Jednym z najbardziej znanych czynników wpływających na rozwój nowotworów oczywiście jest tytoń, jego palenie, żucie czy inne właśnie formy przyjmowania tytoniu. Dlatego też jeżeli palimy papierosy, czy fajki, czy inne rzeczy, zdecydowanie powinniśmy tego zaprzestać. Dosyć jasno wykazano wpływ właśnie tytoniu na rozwój nowotworów przede wszystkim płuc, ale także innych ze względu na toksyny zawarte w papierosach. Z używek alkohol też bardzo mocno wpływa na rozwój nowotworów. Tutaj oczywiście dawka czyni truciznę, ale nawet te niewielkie ilości spożywane regularnie nie będą dla nas zdrowe, a jeżeli ktoś pije dużo alkoholu, to zdecydowanie zwiększa to ryzyko właśnie nowotworów, między innymi poprzez zwiększenie stanów zapalnych, ale także mocny negatywny wpływ na nasz mózg. Kolejna kwestia to hormony i zmiany związane z wiekiem, na przykład zmiany menopauzalne czy związane z andropauzą tak zwaną, gdzie poziom hormonów i u mężczyzn, i u kobiet w pewnym wieku ulega mocnym zmianom i tutaj wykazano, że właśnie po menopauzie jest większe ryzyko pewnego rodzaju nowotworów. Tak samo u mężczyzn, jeżeli mamy niski poziom hormonów tych płciowych, czy to testosteronu, czy innych, może to zwiększać ryzyko rozwoju nowotworów. Wiadomo, że najczęściej z ryzykiem rozwoju nowotworów prostaty wiązany jest hormon D H T, czyli dihydrotestosteron. Jednak obecnie coraz więcej badań wskazuje, że to właśnie niski poziom testosteronu i niski poziom D H T jest czynnikiem ryzyka i podobnie u kobiet to nie zawsze nadmiar estrogenów jest związany z rozwojem chorób i nowotworów, a czasem właśnie niskie poziomy tych hormonów są dla nas szkodliwe. To jest oczywiście kwestia indywidualna, ale jeżeli nasza gospodarka hormonalna uległa dużym zmianom, dużym zaburzeniom i czujemy, że te hormony nie działają odpowiednio, to zdecydowanie powinniśmy się temu przyjrzeć i sprawić, żeby te hormony wróciły do odpowiednich poziomów. Kolejna kwestia to oczywiście wiek. Wraz z wiekiem zwiększa się szansa tego, że nasze podziały komórkowe nie będą zachodzić odpowiednio ze względu na środowisko, ze względu na ilość tych podziałów komórkowych. Dlatego też im jesteśmy starsi, tym większe ryzyko chorób chronicznych czy nowotworów, jednak oczywiście z tym nie jesteśmy w stanie za dużo zrobić. Różnego rodzaju promieniowanie będzie wpływać negatywnie na podziały komórkowe i właśnie na onkogenezę. Tutaj możemy powiedzieć o promieniowaniu słonecznym. Nadmiar promieniowania ultrafioletowego Przebywanie na słońcu w takim stopniu, że wywołujemy poparzenia słoneczne, czy ogólnie po prostu nadmierna ekspozycja na światło słoneczne jest dla nas bardzo szkodliwa i zdecydowanie zwiększa ryzyko szczególnie nowotworów skóry i powinniśmy tego unikać. Nie powinniśmy unikać całkowicie ekspozycji na słońce, jednak nigdy nie powinniśmy doprowadzać do poparzeń słonecznych, które są dla nas bardzo szkodliwe. Są też inne rodzaje promieniowania, na przykład rentgenowskie, które są dla nas niekorzystne, jednak te nie występują już tak często w naszym środowisku. Mało znanym i ciekawym czynnikiem, który może wpływać na rozwój nowotworów, są infekcje chroniczne, na przykład infekcja wirusem Epsteina-Barra czy też Helicobacter pylori. Co ciekawe, te infekcje mogą wpływać na nasz układ odpornościowy, na właśnie rozwój nowotworów, gdzie Helicobacter pylori jest najbardziej znanym czynnikiem, który wpływa na rozwój właśnie nowotworów żołądka, a wirusowe zapalenie wątroby typu C zdecydowanie zwiększa ryzyko rozwoju nowotworów wątroby. Odpowiednia dieta będzie kluczowa dla naszego zdrowia i tutaj oprócz kalorii i otyłości kluczowe jest to, co spożywamy w naszej diecie. Dieta przeciwzapalna oparta na modelu śródziemnomorskim, bogata w błonnik, kwasy tłuszczowe omega trzy, będzie dla nas bardzo korzystna i będzie zmniejszać ryzyko chorób chronicznych, w tym rozwoju nowotworów. Z kolei dieta przetworzona, bogata w sód, nadmierną ilość soli, kwasy tłuszczowe nasycone, czyli na przykład tłuste mięsa, tłusty nabiał, bogata w produkty smażone, poddane nadmiernej obróbce termicznej, będzie dla nas bardzo niekorzystna. I tutaj także musimy zwrócić uwagę na ilość kalorii, bo niezależnie od tego, jaką spożywamy dietę, nadmiar kalorii będzie dla nas korzystny, dlatego dbajmy o to, ile spożywamy kalorii, jaką mamy masę ciała, ale także dbajmy o jakość diety, żeby była ona nieprzetworzona i przeciwzapalna. Nasza dieta także ma wpływ na rozwój nowotworów. Tutaj już wspomnieliśmy o kwestii otyłości, nadwagi, nadmiernej ilości kalorii. Jednak oprócz tego dieta może być przeciwzapalna lub prozapalna. Dieta przeciwzapalna jest oparta na modelu śródziemnomorskim, zawiera dużo kwasów tłuszczowych omega trzy, kwasów tłuszczowych nienasyconych, błonnika, pełnoziarnistych zbóż czy też nasion i taka dieta będzie zmniejszać stany zapalne i zmniejszać ryzyko chorób chronicznych. Z kolei dieta prozapalna oparta o kwasy tłuszczowe nasycone, tłuste mięsa, tłusty nabiał, czy też po prostu produkty przetworzone, poddane nadmiernej obróbce termicznej, smażone. Te produkty będą dla nas niezdrowe i będą zwiększały stany zapalne i ryzyko chorób chronicznych, dlatego dbajmy o to, żeby nasza dieta była jak najmniej przetworzona i bogata w nienasycone kwasy tłuszczowe. W diecie warto także zwrócić uwagę na warzywa, szczególnie te zielone, liściaste, jednak praktycznie większość warzyw kolorowych będzie dla nas korzystna. Pod względem owoców te spożywane w naturalnej postaci też będą dla nas korzystne. Z owoców największe znaczenie będą miały owoce jagodowe, które są bogate w polifenole, antyoksydanty i są niskokaloryczne.
Na moim kanale nagrywałem także film o borówkach i owocach jagodowych. Aby uniknąć zachorowania na nowotwory, należy także unikać znanych kancerogenów, czyli czynników, które w diecie czy w środowisku przyczyniają się właśnie do rozwoju nowotworów. Takie najpopularniejsze czynniki rakotwórcze przygotowałem w specjalnym poradniku, który możesz pobrać poniżej, podając swojego maila. Sprawdź, czy unikasz tych kancerogenów, które mogą wpływać bardzo negatywnie na Twoje zdrowie i na rozwój właśnie nowotworów. Ja już się żegnam. Trzymaj się zdrowo. Do zobaczenia.